Sprawy organizacyjne, jeżeli chodzi o nasze spotkanie przed Urzędem Rady Ministrów we wtorek dwudziestego pierwszego lutego. Przewidujemy czterogodzinną manifestację sporządzoną w, urządzoną w sposób stacjonarny. Będzie namiot, może dwa, trzy namioty, także będzie można się schować, gdyby padał deszcz. Proszę się nie bać deszczu, proszę wziąć ze sobą parasole i ciepło się ubrać. Proszę wziąć ze sobą naładowane powerbanki, no i oczywiście komórki, gdzie wszystko będziemy filmowali. Wszystko będzie oczywiście transmitowane, więc, więc będzie zachowane, ale też chcemy, żebyście Państwo nagrywali, nagrywali to, co się będzie działo. Liczymy na współpracę polskiej policji, polskich służb, więc, więc zapraszamy. Urząd Rady Ministrów jest niedaleko pomnika Romana Dmowskiego, niedaleko Łazienek. Godzina czternasta to jest jeszcze za dnia. Jeżeli ktoś przyjedzie wcześniej do Warszawy, bo liczymy na obecność kamratów, przyjaciół, narodowców, patriotów z całej Polski, to prosimy, żebyście przyjeżdżali i kierowali się w kierunku Łazienek. Stadion Legii, Łazienki, Urząd Rady Ministrów to jest blisko. I przyjedźcie już wcześniej, zwiedźcie sobie Łazienki i potem do nas dołączcie na czternastą. Jeżeli ktoś by chciał pomóc, to może być już o trzynastej, pomoże nam rozstawić namioty, roll-upy, banery, krzesła, uruchomić generator prądu i inne rzeczy. Sprawy organizacyjne są bardzo ważne. I, i jeszcze jedno, jeżeli się zgłosi jakaś organizacja, która przyjedzie ze swoimi banerami, ze swoim namiotem, ze swoimi yy, yy, nagłośnieniem i innym sprzętem, zapraszam, możemy się jako, jak najbardziej łączyć i możemy urządzić takie miasteczko. Być może nasza obecność tam potrwa aż do dymisji rządu, czyli wiele dni. Yy, służymy pomocą i takie miasteczko na rzecz dymisji rządu trzeba utworzyć. Czołem Wielkiej Polsce!
Jestem tobą, między nami zamarł czas, moje dłonie ciało twemu dają kształt. W moim sercu serca twego słyszę rytm. Jestem tobą. A to będziesz ty!